Cześć, witam Was ponownie na kanale Athletic Development. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestiami związanymi z podstawami plyometrii i tym samym rozpoczniemy cykl filmów dedykowanych przygotowaniu motorycznemu w sporcie. Jeśli jesteś sportowcem i chcesz ciągle poprawiać swoje umiejętności i cechy motoryczne, musisz obejrzeć ten materiał. Czemu właściwie ćwiczenia plyometryczne są tak popularne w cyklach przygotowawczych sportowców? Wynika to z faktu, że osiągnięcie maksymalnej siły przez nasze mięśnie, wykonując na przykład martwe ciągi czy też przysiady ze sztangą, zajmuje średnio powyżej pół sekundy, podczas gdy typowy czas reakcji na boisku zwykle jest dużo szybszy, oscylując w granicach dwóch dziesiątych sekundy. A co za tym idzie, energia na boisku musi być generowana znacznie szybciej niż ma to miejsce podczas ćwiczeń siłowych. W sporcie, gdzie każdy ułamek sekundy czy też centymetr boiska ma znaczenie, kluczem do sukcesu będzie więc umiejętność wygenerowania maksymalnej siły w jak najkrótszej jednostce czasu. Do czego statyczny trening siły typu martwe ciągi czy też przysiady nie do końca będą w stanie nas przygotować. Z pomocą przyjdzie nam tutaj plyometria, reprezentująca grupę ćwiczeń nastawioną na poprawę tych kluczowych dla większości sportowców zdolności szybkościowo-siłowych. Pozwala nam to na transfer osiągów, które uzyskujemy na siłowni, do sportu bazowego. Czyli upraszczając temat, jesteśmy w stanie biegać szybciej czy też skakać wyżej. Mianem plyometrii określamy te ćwiczenia, które polegają na dynamicznym przejściu z absorpcji siły do jej użycia, czyli pracą w cyklu rozciągnięcie-skrócenie, z angielskiego stretch shortening cycle. Jest to gwałtowne, ekscentryczne obciążenie mięśni, po czym następuje ich szybki skurcz koncentryczny. Zmiana pracy ekscentrycznej na koncentryczną to faza amortyzacji, która trwa setne części sekundy. Im krótsza faza amortyzacji, tym większa produkcja siły. Wynika to z faktu, że praca w cyklu skurcz-rozciągnięcie wykorzystuje neutralną elastyczność naszych mięśni i ścięgien, a także mechanizm stretch reflex. Stretch Shortening Cycle pozwoli naszemu układowi nerwowemu na zbudowanie dodatkowego potencjału mięśniowego, dzięki któremu będziemy w stanie wygenerować większą siłę. Jeśli ruch jest naprawdę szybki, możemy uwolnić zmagazynowaną energię elastyczną powstałą podczas fazy rozciągania w skurczu koncentrycznym, zwiększając całkowitą produkcję siły, a tym samym polepszając swoje osiągi. Jeśli faza amortyzacji jest za wolna, większość z tego potencjalnego handicapu zamieniona jest na energię cieplną, czyli zwyczajnie nie skorzystamy wtedy z powyższych korzyści.
Trening plyometryczny ma więc za zadanie w pierwszej kolejności maksymalne skrócenie fazy amortyzacji, a co za tym idzie całego ruchu, dzięki czemu nasze mięśnie będą w stanie wygenerować maksymalną siłę w jak najkrótszej jednostce czasu. Dowiedziono, że ruchy, które wykorzystują stretch shortening cycle, są w stanie zwiększyć nasze osiągi w danym wzorcu ruchowym o średnią dziesięć do piętnastu procent w stosunku do tych, które nie wykorzystują tego cyklu. Drugą, często pomijaną zaletą płynącą z wykonywania ćwiczeń plyometrycznych jest istotne obniżenie ryzyka kontuzji. Są one często stosowane również w procesie rehabilitacji, na przykład po zerwaniu A C L. I to już tyle teorii na dzisiaj. W następnym odcinku zajmiemy się już kwestiami praktycznymi, wprowadzając podstawowy podział, y, ćwiczeń plyometrycznych ze względu na przykład na inicjację ruchu, jego rodzaj, kierunek, czy też dodatkowe implementacje w samym ruchu. By być na bieżąco, zachęcam Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie, najlepiej poprzez wciśnięcie przycisku subskrybuj, jak i obserwowanie nas na Facebooku. Do zobaczenia za tydzień.